Opowiadając o dziejach tej rodziny, co się działo z tą najstarszą ich córką Bidką. No więc ona była dosyć dobrze wykształconą, bo miała szkołę wydziałową ukończoną i zgrabną dziewczyną. I ponieważ ona miała zawsze takie zainteresowania awiacyjnie, udało jej się dostać, zresztą za protekcją pewnego znajomego, którego miała, jako tam jakaś maszynistka na lotnisku, które było w Toruniu. A jej takim patronem był znajomy Austriak, doktor nauk Lukasik się nazywał. No i on był tym protektorem i później po pewnym czasie, aha, ona się wyprowadziła w ogóle z domu i po pewnym czasie, jak front już się przetaczał, to ona z tym Łukasikiem, z tym doktorem Łukasikiem przeniosła się do Krakowa, gdzie zawarli związek małżeński i wyjechała w ogóle z nim do Austrii, do Wiednia, gdzie mieszkała do połowy lat 90., aż do swojej śmierci. Tam zajmowała piękne mieszkanie na Grinzingu, w centrum Wiednia. To było mieszkanie własnościowe, miała pięciopokojowe mieszkanie, pięknie umeblowane. I później w okresie powojennym ona założyła sobie, otworzyła coś w rodzaju delikatesów w Wiedniu. To był taki sklep kilkustanowiskowy z takimi wyrobami kolonialnymi i cukierniczymi. I dobrze dosyć jej się wiodło, a jej mąż w tym okresie czasu został mianowany przez rząd austriacki attaché handlowym na Polskę z ramienia Austrii. No i oni i takie koleje losu były.